You better love me again. You better love me again.
Cześć, siemano, witam was na moim kanale. Dziś lecimy z łaciatym w horror Devour.
Hej wszystkim.
Tu mamy pierwszego szczura. Tu ta pani se wstała i tu jest pierwszy szczur. Dobra, odpalam to.
O cholera.
O, że w mordę.
Ale się wnerwiła, suka.
O, nie! Dzięki! Normalnie żeś mi dupę uratował właśnie. Nawet zapomniałem, że on tu się respi też od dołu właśnie. Kurde.
Jezu, jak się zesrałem, kiedy coś do ciebie podjeżdżało.
On właśnie mi tak jakby naliczał czas jego łapanie, potem i jumpscare mi wyskoczył. Tylko teraz ta pani to może nas gonić.
No bo wtedy jeszcze była friendly, nie? Zaraz.
Tak, mogłeś podejść, strzelić jej w ryj i nic więcej nie było. A teraz podejdziesz i od razu.
Ja mam bardziej lepsze pytanie. Po co ją odpalaliśmy w ogóle prądem?
Właśnie prądem, ale praktycznie nie wiem, po co żeśmy zainstalowaliśmy tą grę. Pobraliśmy. Ona jest tu gdzieś blisko.
Pamiętaj, rób content, idziesz przodem.
Albo to jest ten z wózkiem.
Albo ta suka najgorsza. To jest wózek.
To jest tak, to jest wózek.
Tylko teraz gdzie idziemy?
On jest za nami, ten wózek prawdopodobnie.
Prawdopodobnie tak.
Tam jest.
Dobra, gdzie my teraz chcemy iść?
Nie wiem właśnie.
Właśnie, jeszcze możemy iść do więzienia. <laughs> Posiedzieć sobie trochę. Jak kamerzysta, co?
W sumie tak. W lochach.
Aha, tędy też można.
Tak, zamknij za drzwi za sobą, żeby ona nam kurna rage'a od pleców nie zrobiła. Tylko co najlepsze, jak ona tu będzie...
Ona nie może
No raczej nie, nie.
Ona nie może otwierać drzwi, nie? Okej.
Tu raczej nie może być, bo tu jest zamknięty tamten hol, to co ona chodzi, to raczej tu jesteśmy praktycznie bezpieczni. Tylko ty miałeś właśnie klucz od lochów. Wózek!
Jezu, jak się zesrałem.
O właśnie. Apteczka i szczur następny. Oj, miska.
Ej, kosz!
Czekaj, bo szczur pod nogami.
Ej, szczura bierz, szczura bierz! A, dobra. Zabiłem.
Ja mam przesrane teraz. Tu są dwie apteczki. Zostawiam. Jest przesrane. Już mamy... Łe, co to? Kurna, myślałem... Jezu.
Nie martw się, uleczę cię jak coś.
O, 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 o!
Chuj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Wchodź do lochów tu. Bo ona chyba schodzi, no mam nadzieję, że ona nie schodzi tutaj po tych schodach.
Masz latarkę.
Ja pitole, jak ona będzie tu schodziła, to mamy przesrane jak nie wiem co. Ja jeszcze kurna trzymam się szczura. Ja chyba normalnie w mordę jej rzucę tego szczura. Ja podejdę tu pod drzwi, jak będzie ją słuchać, to jest przesrane. Nie, nie słyszę jej.
Jezu, ale mi się ręka trzęsie.
Bądź tak uprzejmy i otwórz drzwi kawałek przed na przodu, to raczej nic nie było, a jakbyś zobaczył, to byś cofnął i tyle. Ona tu jest. Ona tu jest. Słyszysz to? O mój Boże.
Ja pierdzielę.
Ła! O, ale Boże, kochany. Ale żem się przestraszył jej.
Biegnę za tobą!
Masakra.
Jak się ja mam uleczyć?
Ona mnie położy i będę tak jakby apteczka potrzebna, ale ona mnie...
Ja wiem. Ja biegnę cały czas za tobą, to dobrze czy źle?
O, żem się jej przestraszył, ale mnie w wełbie teraz się kręci. Jezu.
Ej, a to źle, że biegnę za tobą, czy dobrze?
No, ona może się odwrócić i cię zaatakować. Czekaj, gdzie ty jesteś?
On tam stoi.
Ja idę za tobą.
O, chodź.
Tylko nie wiem, czy ona nie będzie szła. Czekaj.
Nie. Dobra, już.
Dobra, stoję. Wstałem, nie ma apteczki. Ona tu była. Mordę kopana.
To chodź, zapierdzielamy szybko na dół.
Na prawo. Zamykaj drzwi. Ona otworzyła te drzwi.
Zamknąłem. No to i tak chyba wiele nie zmienia, wiesz? Czy zamkniemy, czy otworzymy. O! Idzie tu! Idzie tu!
Szczur! Kabel!
O Boże, czemu to żeśmy odpalali tego szczura?
Ale...
Boże.
Ej, ale nie mamy żadnej apteczki.
UV-ką! UV-ką dawaj ją, bo ja za późno UV-ką dawałem, ona mi przed ryjem UV-ką mi dawałem, jak ona zbliżała się do mnie już. UV-ką trzeba ją, to ona tak jakby dostaje, tak jakby stop atak.
Mhm.
I teraz potem fast run w inne miejsce i znowu jak usłyszymy, to znowu UV-ką. Jezus Maria. Jak ją będziesz trzeba słyszeć, zapalasz latarkę i otworzysz drzwi, to UV-ka na 100%, bo ona normalnie będzie
Sure.
Mhm.
żyć.
Over here.
Cicho. Jezu, jak ona znowu przyjdzie, to ja nie chcę znowu latany.
Ja teraz przypomnę, że nie mam apteczki.
No ja też nie mam.
To chodź do pokoju obok. Bo tam były.
Jak ona będzie na holu, to normalnie na liście biorę. Dobra, biorę. Ty tam też masz.
Gdzie? Tu. Dobra.
Dobra, tu mamy większy pokój. Jak ona będzie przed drzwiami, to daję po prostu flashbanga w nią. I tyle. Ja pierdzielę. Ale to nie, krótki się jakiś zrobi, nie wiem, 15-minutowy, bo ja na pewno nie będę kurna 20-minutowego kurna, aż mam, jakie mam zimne ręce, człowieku, jakbym z lodówki wyszedł.
Czyli co, nie skończymy tej gry na odcinku?
No raczej nie, no jak ty chcesz skończyć kurna, ileś szczurów trzeba pozabijać, człowieku, jak ona już jest odpalona dla nas.
Bo my w za mało osób gramy, wiesz?
No.
Trzeba by było pumpkina wziąć.
Ej, ja mnie słychać, to ona chyba kilometry robi. Jezus, prąd. Ona...
Czekaj, idę po szczura. Jest jakaś miska do szczurów?
Tu nie ma.
Nie. Aha. To weźmiemy tego szczura, kurde. Jezu.
Jezus, myślałem, że ona już tu za rogiem, jakieś takie...
Yep.
I tu jeszcze nie ma. <gasps> Ona idzie tu! W!
Suko.
Szybko W! Pieprz... No nie, znowu krawędź. Do drzwi. Do pierwszych drzwi, do pierwszych drzwi. W mi nie działa, zarąbiście. Ona jeszcze tak jakby time chodzenia ma. A ona ją słychać, jak ona jest wkurzona, to ona taki ma głośny oddźwięk ma.
No.
To on dopiero ufałką.
Ja się tu czuję bezpiecznie.
Właśnie nie, ona tu se lezie do nas.
Nie, ja jestem w takim miejscu, że ja się czuję bezpiecznie.
Aha. Zobaczymy. Ja se też tu podejdę, żeby mnie tak łatwo nie dorwała.
<laughs> Sorry.
Ty masz apteczkę? Masz.
Mam. A ty?
Ale na ryj mi wyskoczyła, aż normalnie mi się tak zimno zrobiło, że masakra. To jest nie, takie, ona tak jakby w cieniu była i tak leci przed mordą się tak wychodzi i tak trzęsie głową w ogóle. Dziwnie to jest takie. Mam nadzieję, że na time chodzenia nie otworzy ci drzwi i powie hello motherfucker. Ale na pewno będzie krótki <laughs> film, bo to na pewno nie ukończymy w dwóch, nie ukończymy tego kurna horroru. Na pewno nie ma mowy z tego.
No chyba, że na parę odcinków.
Na pewno nie. Ja nie wiem praktycznie. Zrobi się z tego, jak się coś spodoba, to weźmiemy jeszcze raz. Weźmie się, ale nie wiem na ile długo tu można wytrzymać psychicznie. Jak ją będziesz słyszał takie no to znaczy, że time attack ma.
Jezu!
Nie otwieraj drzwi, bo ona może tu wejść se truchtem.
Głupi prąd.
Ja jej ufałkach po oczach, jak ona idzie do mnie do przodu. Ale to dobrze jest tak, że ona nie odpala time'u attack, jak nas widzi.
Mhm.
To by było przesrane, bo by tylko widziała kawałek nogi i od razu by nas kurna zaczęła gonić.
Ej, whisky.
Come on.
Tu masz też jakieś, tylko jakieś pigułki w ogóle. 4.
No. Yes. Come here. Look here. Okay. Okay. Uh-huh. Yeah.
Weź teraz trochę do przodu chodź, bo ja przez tego kurna jestem... Jezus, ten prąd. Nie wiem, w prawo, lewo spójrz i zobacz co widzisz.
Ja nie mogę ich zamknąć. Chyba żeby porąbało. Idź lub content.
Oby było przesrane, jak ona tu stał. Ja idę w drugą celę. O. Bo to jest krótsza. Ten to teraz zamyka drzwi.
Witam. O.
Ja wiesz co? Cicho. Wiesz co? Aha, tu szczur jest ten, co ja go trzymam w rękach. A ja nawet nie wiem, czy ona się nie wkurza.
W ręcach. Kiedy?
Czy ona się nie wkurza, jak trzyma szczura. Jezus, prąd. Że jak trzymasz szczura właśnie w rękach, czy ona się wtedy nie wkurza i ona cię nie goni.
I tutaj też można wejść.
No bo tu masz klucze. Odbrałeś. Otwierałeś. Aha, to drugi szczur jest. Dwa chyba. Nie, jeden. Apteczka. Fajnie. Aha,
Mam szczura.
ja wziąłem.
Aha, ty go wziąłeś, dobra.
Dobra, to chodź.
Już jak znowu ją spotkamy, to ja już nie wiem, co po prostu zrobię. Wychodzę z gry Alt F4, nie?
O Jezus, prawo, prawo, prawo. Ja już zbłądziłem. Ona tu jest! O Jezus, nie trafiam w drzwi. Fu, włączaj się, cholero jedna!
Gdzie ty?
W mi zaczyna przechodzić, jak ona mi za plecami już szepcze mi, kurna, jakieś dźwięki. Jezu! To naprawdę trzeba tu <laughs> wymienić klawiaturę, bo do horrorów się nie nadaje ta klawiatura. No idę, o tak, idę za chwilę i tak, i chcę iść. I ona już mi szepcze tu przez ucho. Jakie długie nogi ma, kurna, jak żuraw jakiś, kuźwa. O Jezus, ten prąd.
No. Jezu.
Powiem ci, wiesz co, że pozamyka się te cele, jak ona będzie przed nami, to od razu ufałką. Bo tak jak będziemy czekać na nią, to...
Jezu.
Ale mamy przesrane, bo trzymam szczura. Wisi ten szczur. Weź proszę cię teraz ty idź, bo ja, ty w ogóle nie idziesz, a ja cały czas normalnie i gram z życiem po prostu.
No bo content masz robić, nie rozumiesz?
Yeah.
Ale jej nie było słychać, jak ona kurna nie jest aktywna. To jest dobre.
Nope.
Wchodzisz, wchodzisz.
Nah.
Gówno mnie to obchodzi, idziesz i wchodzisz, skręcasz w lewo i mówisz, co jest.
No.
Tak.
Yep.
Uh-uh.
Okay.
No ty szmato, nie?
Nope.
Normalnie ty mi chcesz doprowadzić, nie wiem, do kryzysu chyba kanału po prostu, żeby...
No jesteś starszy, idź kurde. No i co? I czysto, nie ma nic. No idę sobie. A! Jezu! <laughs> Się wystraszyłem.
Cicho, cicho. Ja już na prawo skręciłem. Jak ona tu będzie na dole, to mnie wkurzy to. Jak ona szła do góry. To będzie ten wózek. Trzeba pamiętać, że to ten wózek jest. Stawiam tego szczura, żeby znowu nie stracić.
Aha, ten mini bezpiecznik myślałem, że już włączyliśmy.
I co? Razimy go?
15 minut praktycznie minęło, już jest prawie 16, dobra, lecimy. 2 na 10.
Cholera!
Ja idę do tyłu, ja idę do tyłu.
Jedna z 20, z 25 szmat. O, nie.
Jak ona będzie przed ryjem, to świeć UV-ką po prostu w nią, żeby ją oślepić i kurna i tyle. Ale będzie też jej słychać, jak ona przez hol biegnie.
Mhm.
Jezus Maria.
Idziemy?
Co nas uwzięło, żeby ten horror pograć? Po prostu ja do horrorów się nie nadaję, ja do przygodowych się nadaję.
Chodź.
Ja nie mam ani apteczki, ani nic, normalnie. Uważaj, bo ona jest agresor. Ja słyszałem tu z rogu ją. Tu. Przy prądzie. Jak ona się darła.
Idziesz czy nie?
Aha, dobra.
<laughs>
Co tu? Aha, tu jest lista, dobra. Teraz ty idziesz od przodu, pierdzielę.
Chciałbyś.
Nie, nie. Teraz twoja kolej, ja już za dużo przeżyłem. Ja już dwa jumpscary w nią miałem. Już jumpscare na tym przeżyłem. Dwie apteczki są. To się nie martw.
No to jest.
No, tylko nie na aktywnym jest. Nie jest aktywna.
Bierz apteczkę szybko. Jednak jest aktywna.
Wu, szybko, szmato, włączaj się, cholero jedna. Ja właśnie usłyszałem, jak potem ona taki gruby głos dostała, to już jest odpalona. Ona nas szuka praktycznie po pokojach.
Czekaj, ja ją zawołam.
Come this way.
<laughs> Chodź tu, suko. Narąbię ci.
Come on.
Idziesz ze mną jej narąbać? Chodź, dla kontentu.
Ja mam apteczkę, to w sumie mogę cię ubezpieczać.
No, ja też mam apteczkę.
Już ubezpieczałeś.
Dawaj, walić szczury. Jedziemy jej narąbać.
Tak. Polecisz z wazona, jej walniesz w plecy i położysz się i bierzesz we worek, ją zwijasz i tyle.
A.
No.
Także nie ma co się bać.
Chcę widzieć właśnie twoją, kurna, aktywność, kurna, odważniaka jakby.
Idziemy jej narąbać.
Co tam jest ona? A nie, to jest ten.
O, kolejny!
Widzę, jak jeździ po tym,
<laughs>
Ona gdzieś jest u góry. Ja przed chwilą tam przedtem słyszałem, jak ona po górze chodziła. To na prawo co te są schody. Kuźwa, co to?
Co? Jezus.
Ja żem się, a to respawn jest kurna tych wózków, a żem się obsrał.
Tak! Ja pierdzielę.
Jezus, ja myślałem, że ona gdzieś się kurna podpaliła, czy co?
Idziemy czy nie?
No ta. Ja mam zarąbiste jeszcze te W pieprzone, kurna.
Dobra, dawaj.
Gdzie jest
Na 3, 2, 1 biegniemy przez główny hol. 3, 2, 1. Ty, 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 ty.
Mi jeszcze W przestaje, to o 2 sekundy do tyłu byłem.
Na, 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 na. Na, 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 na. Kurde, koncert. Proszę tutaj blisko. Ona jest na dole. I tu mamy trochę czasu.
Co, widziałeś?
Nie, ale słyszę, jak ona gdzieś tam głęboko pod nami drepta.
No to... O nie, to ona jest przy nas, ona jest w tym, co przedtem, tej drugiej, z drugiej części piwnicy.
Mhm.
To jest od razu przy nas jest ta piwnica.
No tak.
Tu ja nie byłem.
Ja tutaj też nie byłem.
Zamknę drzwi.
Nie martw się, ja wszystko przeszukałem. To kurde Minecraft speedrunner, pro player.
Oko. Słyszałem tak, jakby coś na holu chodziło. Tu pole...
Ale to jest wózek. Te drzwi się otworzyły.
O, ja widzę, jak ona by tu biega, to dostaje flesza na ryj po prostu. Przez te kraty.
Ej. Ona jest w cholerę blisko.
Gdzie ją słyszysz?
Nie wiem, ale słyszę, jakby ona była tutaj. Dosłownie obok nas gdzieś.
Ja jej nie słyszę.
Idealnie w pokoju obok.
Jezus, co to? Ej, ona gdzieś jest! Zamykaj drzwi! Ona tu, słyszałem ją przed chwilą właśnie, tak jakby ona gdzieś waliła w drzwi.
Wiem.
Po co tworzyć drzwi? Jak ona otworzy drzwi, to flesza można puścić. Idź zamknij te drzwi.
Nie! Sami zamknij.
No. Oż ty cholero mała, kurna. Otworzyć ci po lezie, otworzyć drzwi, ale zamknąć to już w cholerę nie. Zamykaj to, w piździec. Kurna.
Ropuka w te drzwi.
Ona jest gdzieś z tyłu praktycznie. Ja znowu słyszałem jakieś szepty. Jezus Maria.
Ale to jest chamszczyzna totalna, powiem ci.
Ile film już trwa?
22 minuty.
Wydaje, że w tym bardzo miłym akcentem możemy chyba zakończyć, nie?
No tak, powiedzmy w sumie, bo nie wiadomo, co to jeszcze się skończy.
Albo w narąbać. Będzie milszy akcent do zakończenia.
Idź pierwszy, bo ja chcę cię widzieć, jak ciebie goni z tą.
A chcesz zobaczyć, jak ciągnie, tak?
Tak, bo ja widziałem, jak...
Ale to słuchaj. To ja mam plan. Chodźmy razem, na spokojnie, nie? Po prostu znajdźmy ją i ja specjalnie jej się dam, okej? Tylko ja nie chcę iść sam.
Idź chodź na dół prędzej, to się ją znajdzie. Odpaliła się!
Ona już tutaj idzie.
Ona się odpaliła!
Słyszę.
Zamykaj drzwi za sobą. Ja słyszałem, jak bije nam serce i ona zaczęła biegać po pokoju. Zamykaj drzwi! Dobrze.
Ale miałeś zobaczyć, jak mnie ciągnie.
Ona tu biegnie.
Co ty pieprzysz?
Słyszałem dwa kroki. Jezus Maria.
Jezu. Jakie dźwięki są okropne, Boże, ta gra jest okropna.
Masakra.
Jakubniak, pozytywna energia, idziemy.
Ja chciałem ją wziąć, żeby po prostu na flesza ją.
I ona jest upośledzona, ona tutaj sama bez nas nie dojdzie.
No to ty masz dobre, kurna, FPS-y, to możesz iść, ja mam klatkowanie jeszcze pod nagrywaniem, to wiesz.
Tego nie rozumiem. O Jezu, Jezu, kurde, wymówka a propos.
No lepiej idź, no wymówka.
No to jest. Chodź. Chodź, chciałeś zobaczyć, jak mnie ciągnie. O cholera, no taka mi biega. Chodź! No czego się boisz, kurde, Jakubniak?
No ja słyszę. A gdzie jest?
Tutaj gdzieś. Tu.
Ja ją na lewo słyszę.
Na schodach, idzie do mnie, patrz. Suko, łap mnie. Jezu! Jezu! Jaki ten jumpscare jest niefajny!
Dobra, tyle było w odcinku.
<laughs> Tak.
Do następnego widzimy się. Subskrybuj, lajkuj, żeby było więcej tego. Widzę, jak ty leżysz, ale ja w dupie to zamykam drzwi i się to zostaje i się żegnam i tyle. No. No i to tyle było. Spodobało ci się, zalajkuj. Ma to być kurna 37 wyświetleń, bynajmniej 40, ale nie liczę, żeby to było.
O Jezu.
Żeby chociaż 10 było.
Widzicie, ale macie wymagającego youtubera.
Dobra, jak będzie, tak będzie. Do następnego, na razie.
Dobra, to na razie.